Święty Efrem Syryjczyk w jednym ze swoich hymnów mówi o Matce Bożej: gdzie Ty jesteś, zstępuje Duch Święty. Jest to piękny obraz, który przewija się przez te nasze rekolekcje już trzeci tydzień prawie. Prosimy o to, aby Duch Święty zstąpił i rozpalił w nas na nowo charyzmat, który został nam dany przez włożenie rąk. I uciekamy się do Matki Bożej jako do tej, która jest szczególną oblubienicą Ducha Świętego. Również my prosimy, aby ona prowadziła nas w zrozumieniu tego, czym jest moc Ducha Świętego w naszym życiu. Kiedy ta moc Ducha się przejawia? Kiedy ogień zstępuje z nieba na ziemię? Bardzo często, kiedy myślimy o, o Duchu Świętym, od razu myślimy o charyzmatach. Różnych charyzmatach, które są dane w Kościele po to, aby budować wspólnoty. Tak, jest to jeden z takich ważnych aspektów. Ale zobaczmy, że jest coś jeszcze ważniejszego. Oprócz charyzmatów są również dary Ducha Świętego. Dary Ducha Świętego, które Bóg chce dawać każdemu. Charyzmaty nie. Możemy przeżyć całe życie i nie mieć jednego, ani jednego szczególnego charyzmatu, na przykład proroctwa czy uzdrawiania. Możemy spokojnie życie w Kościele przeżyć dzięki. Bez tego. Natomiast bez darów Ducha Świętego nie będziemy w stanie poznać Boga ani służyć Mu. Każdy z darów Ducha Świętego jest nam dany po to, abyśmy lepiej poznawali samego Boga, dar mądrości, dar rozumu, albo abyśmy lepiej Mu służyli, dar pobożności, dar bojaźni Bożej. Czyli wszystkie one nam są dane po to, aby poznawać coraz lepiej Boga.
I na ten aspekt musimy również zwrócić uwagę. Jesteśmy wzięci z ludzi i do ludzi posłani, ale musimy zadbać również o siebie, o własne życie duchowe. Zanim zaczniemy prosić o charyzmaty, które są dane do posługi, prośmy o dary Ducha Świętego, abyśmy mogli lepiej poznawać Boga. W samolocie, jak brakuje tlenu, to najpierw zawsze nam tłumaczą przed wzlotem samolotu, że najpierw maskę zakładamy sobie, potem dopiero dziecku. Pewnie większość z nas by najpierw próbowała założyć maskę dziecku i moglibyśmy nie zdążyć, ponieważ mogłoby nie wystarczyć tlenu dla nas. I wtedy pewnie nie udałoby się uratować ani nas, ani dziecka. I ta bardzo prosta zasada ratowania życia, najpierw maskę tlenową sobie, potem dziecku, które nie może samo założyć, dotyczy również życia duchowego. Najpierw maskę tlenową sobie zakładamy, potem dzielimy się dopiero z innym, z innymi. Czyli musimy mieć czas na życie duchowe. Musimy mieć czas na to, aby przyzywać Ducha Świętego, by zstąpił na nas i dał nam wszystkie swoje dary po to, abyśmy lepiej Boga poznawali. I to jest druga przestrzeń, w której doświadczamy obecności Ducha Świętego. Pierwsza to są charyzmaty, druga to są dary Ducha Świętego, ale pierwsza i najważniejsza to są sakramenty, które sprawujemy. Karol Wojtyła, jak był biskupem, mówił, że ma bardzo mało czasu na modlitwę, w co czytając jego notatniki nie do końca wierzę, bo tej modlitwy zawsze było dużo, ale mówił, ratunkiem dla kapłana czy dla biskupa, który ma mało czasu na modlitwę osobistą, jest modlenie się sprawowanymi sakramentami. Żeby sakramenty, które sprawuję, nie były czymś, co robię dla kogoś, ale żeby były przede wszystkim moją osobistą modlitwą. I wtedy ten czas poświęcony na sprawowanie mszy świętej, chrzest dziecka, sprawowanie sakramentu spowiedzi, to nie będzie praca, którą wykonuję dla parafii, ale to będzie moje osobiste spotkanie z Chrystusem, bo wtedy Duch wstępuje i przemienia nas. Takim najbardziej wyrazistym momentem tego wstępowania Ducha Świętego jest Eucharystia.
Dwukrotnie kapłan podczas Eucharystii prosi, aby Bóg posłał Ducha i żeby ten Duch dokonał pewnego cudu. Pierwszy raz, kiedy wyciąga ręce nad darami ofiarnymi, nad chlebem i nad winem. I prosi, aby Duch Święty zstąpił i przemienił te dary. I wierzymy, że tak jest, że po tej modlitwie chleb nie jest chlebem, wino nie jest winem, ale są ciałem i krwią Jezusa Chrystusa. Natomiast zaraz po tej modlitwie prosimy o to, aby Duch Święty zstąpił na wszystkich zgromadzonych i zjednoczył ich serca. I w to jest trudniej uwierzyć. Łatwiej nam jest uwierzyć, że chleb nie jest chlebem, tylko ciałem Chrystusa, niż że ja jestem jedno z moim sąsiadem czy sąsiadką w ławce. A wtedy Duch wstępuje i jednoczy nasze serca. I wracamy tutaj znowu do tej sceny z wieczernika, gdy apostołowie wraz z Matką Bożą oczekują zesłania Ducha Świętego. Gdzie Ty jesteś, zstępuje Duch Święty. Matka Boża jest oblubienicą Ducha Świętego, a oblubieniec przychodzi zawsze do oblubienicy. Dzisiaj Maryja pokazuje nam, w jaki sposób mamy przyzywać Ducha Świętego. Przyzywać jak oblubienica, czyli czystym sercem. Po to jest czyste serce. Po to jest czyste serce kapłana, niewinne. Po to, aby mógł przyzywać Ducha Świętego, który zawsze przychodzi do oblubienicy. Prośmy dzisiaj, podczas tego dnia naszych rekolekcji, aby Maryja uczyła nas, jak wołać do Ducha Świętego, aby przyszedł, jak wytrwać w niewinności oblubienicy, aby Duch Święty zstępował na nas i jednoczył serca wszystkich wierzących.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach swoich ukryj mnie. Nie dopuść mi oddalić się od Ciebie. Od złego ducha broń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię. Na wieki wieków. Amen.
Dzień dwudziesty rekolekcji kapłańskich, oddanie trzydzieści trzy. Zesłanie Ducha Świętego. Jedność eucharystyczna. Z dziejów apostolskich. Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Z książki ojca Jacka Woronieckiego Macierzyńskie serce Maryi. Ostatni to raz w opowiadaniu o tych zebraniach modlitewnych odbywających się w wieczerniku, w oczekiwaniu na Ducha Pocieszyciela, mamy wymienione imię Najświętszej Panny. Mamy więc pewność, że w tych dniach skupienia jest ona pośrodku tej małej gromadki pierwszych chrześcijan. I stąd wolno nam snuć wnioski o roli, jaką tam odgrywa. Rola to ma się rozumieć cicha, ukryta, nie wysuwająca jej na pierwszy plan i nie żądająca dla niej jakiejś działalności zewnętrznej, która by uderzała w oczy. Podobnie jak dobra matka pośrodku rodziny własnym swym zachowaniem i troskliwym baczeniem utrzymuje ład i porządek w domu, o wiele więcej niż wszelkim pouczaniem, napominaniem i karceniem, tak Maryja w tej pierwszej rodzinie Chrystusowej oddziaływała na wszystkich swym skupieniem, otaczając każdego z tych wybranych Bożych troskliwą opieką swej modlitwy. Jakże bardzo te dziesięć dni oczekiwania na zesłanie Ducha Świętego w wieczerniku przypominają nam tak rozpowszechnione w naszych czasach rekolekcje zamknięte. Nie ma tam jeszcze Najświętszej Ofiary, około której dziś na rekolekcjach skupiają się wszystkie ćwiczenia duchowe, ale za to samo miejsce zebrań jest tym przybytkiem, w którym po raz pierwszy odbyła się uczta eucharystyczna.
I to przy udziale samego Zbawiciela, który widzialnie był na niej i karmicielem, i pokarmem, ofiarnikiem i ofiarą. Apostołowie, pobożne niewiasty i pozostali uczniowie nie zdawali sobie jeszcze w pełni sprawy z tego, co się onego wieczora dokonało, ale w umyśle Maryi, choć tam osobiście nie była wtedy obecna, duchowy udział w tej pierwszej mszy świętej nie zatarł się nigdy. Wciąż przeżywała ona w sobie te święte wspomnienia, przeczuwając, że był to dopiero zaczątek, jakby pierwszy akt świętego obrządku, który przez wieki będzie w Kościele powtarzany jako źródło łask niewyczerpanych. Tym bardziej przeto, gdy się znajdowała w tym samym wieczerniku, w którym powstała Eucharystia, serce jej musiało zapalać się szczególną miłością do tego, którego miano nazwać kiedyś więźniem eucharystycznym. I jako pierwsza jego czcicielka składała mu hołd czci i wdzięczności. Jednocześnie jednak, pomnąc, że jest matką duchową rodu ludzkiego, przede wszystkim zaś tego małego grona, które ją w wieczerniku otaczało, Maryja otwiera nad nimi skrzydła opiekuńczej modlitwy. Wie, do czego Bóg wybrał ich wszystkich. Wie, że za chwilę oświeceni z góry pójdą na podbój świata, we wszystkie jego strony i że na nich zbudowany będzie ten Kościół, za który jej Syn życie swe na krzyżu oddał, że oni też zań krew swą przeleją. To też każdy z nich, zaczynając od apostołów, z Piotrem na czele, staje się szczególnym przedmiotem jej modlitwy. Dla każdego poszczególnie modli się o czujność, o wierność, a dla wszystkich o wzajemną miłość i solidarność w pracy, o to, aby byli jedno. Z dziennika duchowego oblata benedyktyńskiego In Sinu Jesu, zapisane w czwartek jedenastego października dwa tysiące siódmego roku.
Mnich benedyktyński. Dzisiaj, a myślę, że było to podczas odmawiania tajemnic chwalebnych różańca, Pan powiedział mi o kapłańskiej pięćdziesiątnicy, łasce otrzymanej za wstawiennictwem Dziewicy Maryi dla wszystkich kapłanów Kościoła. Im wszystkim będzie zaoferowana łaska nowego wylania Ducha Świętego, by oczyścić kapłaństwo z tego wszystkiego, co je zniekształca, i by przywrócić nieskazitelność świętości, jakiej Kościół nie miał od czasów apostołów. Ta kapłańska pięćdziesiątnica jest już przygotowywana w ciszy i w adoracji Najświętszego Sakramentu. Kapłani, którzy kochają Maryję i którzy wiernie odmawiają jej różaniec, będą pierwszymi, którzy z tej łaski skorzystają. Ich kapłaństwo zostanie cudownie odnowione i otrzymają obfitość charyzmatów, aby pokonać zło i aby uzdrawiać tych, którzy są pod wpływem złego. Dane mi było zrozumieć, że wstawiennictwo papieża Jana Pawła drugiego odegrało ważną rolę w uzyskaniu przez Maryję tej łaski kapłańskiej pięćdziesiątnicy. Niektórzy kapłani odmówią przyjęcia tej łaski z dumy, braku zaufania lub niewiary w prawdziwą obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Ta kapłańska pięćdziesiątnica rozprzestrzeni się z tabernakulum, z tabernakulów na całym świecie jako gorejącego serca miłości. Kapłani, którzy byli wierni dotrzymaniu towarzystwa Jezusowi hostii, rozradują się, zrozumieją niezwykłe cuda, których On będzie chciał dokonywać w nich i przez nich. Kapłańska pięćdziesiątnica ogarnia najpierw tych kapłanów, którzy są prawdziwymi synami Maryi i żyją jak święty Jan w intymnej bliskości jej niepokalanego serca.
Zapisane we wtorek ósmego stycznia dwa tysiące ósmego roku. Jezus do kapłana. Ta, która była obecna w wieczerniku w dniu Pięćdziesiątnicy, podczas której posłałem mój Kościół na świat, jest także sercem tej Pięćdziesiątnicy świętości, dzięki której odnowię moich kapłanów i dzięki której sprawię, że kapłaństwo znów rozbłyśnie w moim Kościele. Zapisane w środę jedenastego czerwca dwa tysiące ósmego roku. Jezus do kapłana. Każdy kapłan powołany jest do bycia kapłanem adorującym. Każdy kapłan zaproszony jest do przeżywania najowocniejszych godzin swojej posługi w blasku mojego eucharystycznego oblicza. Moje serce jest otwarte dla każdego z nich. Jest schronieniem gotowym ich zawsze przyjąć w sakramencie mojej miłości. Jest to część orędzia, które chcę przekazać przez Ciebie moim kapłanom. Nadszedł czas, aby powrócili do sakramentu mojej boskiej przyjaźni wobec nich, a przez nich wobec wszystkich wierzących. Kapłańska pięćdziesiątnica, o której Ci wspominałem, rozpocznie się wtedy, gdy kapłani powrócą do mojej eucharystycznej obecności, gdy powrócą do wieczernika, w którym pobłogosławię ich świętą zażyłością z moim najświętszym sercem oraz czystą i owocną jednością pomiędzy nimi.
Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją. Wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie.
Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, wspomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna były rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Amen.